Minęła godzina piętnasta pięćdziesiąt pięć na zegarku mojego laptopa. Znowu dość nietypowa pora, za to dzień ten sam, a więc środa, więc miejmy nadzieję, że już do, do tego porządku tygodniowego uda nam się przejść na stałe, bez, bez konieczności odrabiania zaległości w inne dni tygodnia. Środa, dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Odcinek szósty na kanale Siatkówka Warmii i Mazur. Paweł Kopaczel, witam serdecznie. Jeśli interesujesz się siatkówką i chcesz być na bieżąco z informacjami, to możesz zasubskrybować mój kanał. Wówczas żaden odcinek Cię nie ominie. Oglądać można zarówno na YouTube oraz na moim profilu na Facebooku. Nadal nie mam od Was opinii na temat tego, co sądzicie o moim kanale, czy i co by ewentualnie można zmienić z prowadzącym łącznie. Może ktoś inny poprowadziłby to lepiej, no kto wie. A moja rola ograniczałaby się jedynie na przykład do zbierania materiałów, a osoba prowadząca miałaby wówczas wszystko podane elegancko na tacy. Przechodzimy do informacji bieżących. Oczywiście Igrzyska Olimpijskie, na początek Tokio dwa tysiące dwudziesty bądź dwa tysiące dwudziesty pierwszy, jak tam kto woli. Za nami trzy mecze z udziałem reprezentacji Polski siatkarzy podczas turnieju olimpijskiego. Jedna porażka na początek z Iranem dwa do trzech, który dzisiaj z kolei uległ Kanadyjczykom zero do trzech. Następnie biało-czerwoni trzy do zera z Włochami i dziś trzy do jednego z Wenezuelą. Wygrali i są liderem w tabeli swojej grupy. Niespodzianką albo i nie można nazwać wygraną Argentyny z Francuzami w grupie B trzy do dwóch, dzięki czemu zawodnicy tacy jak Luciano De Cecco, Facundo Conte, Sebastian Solé i spółka wciąż mają szansę na awans do ćwierćfinału. A przypomnijmy, że rywalami Argentyńczyków w dwóch pozostałych spotkaniach będą ostatnia aktualnie w tabeli Tunezja oraz Stany Zjednoczone. Dzisiaj pomiędzy tymi zespołami także toczył się mecz, gdzie Amerykanie pokonali Tunezję trzy do jednego.
W naszej grupie zaglądamy na wyniki, zaglądamy na aplikację Flash Score. Włosi pokonali Japończyków trzy do jednego. Kanada, jak już mówiłem, wygrała z Iranem. I sytuacja w tabeli wygląda następująco. Prowadzą oczywiście biało-czerwoni, dalej Japonia, Iran, Włochy, Kanada i Wenezuela, która zdobyła pierwszego seta w tym turnieju akurat właśnie z naszymi mistrzami świata. Trwa ostatni mecz grupy B pomiędzy Brazylią i Rosyjskim Komitetem Olimpijskim, a więc Rosją. W tej chwili zaglądamy. Rosjanie prowadzą jeden do zera, dwadzieścia pięć do dwudziestu dwóch zwycięstwo w pierwszym secie i prowadzenie aktualne osiem do sześciu. Siatkarze plażowi natomiast są po dwóch pierwszych meczach w swoich grupach i tak Grzegorz Fijałek, Michał Bryl mają już komplet wygranych po dwa zero z rywalami z Maroka oraz Chile, dzięki czemu już zapewnili sobie awans do co najmniej jednej ósmej finału. Przepraszam, co najmniej do, do, do ćwierćfinału. O tym, czy zagrają bezpośrednio w ćwierćfinale, czy jeszcze będą musieli dobijać się w repasażach, o tym zadecyduje piątkowa batalia z Brazylijczykami Evandro Bruno. Natomiast Piotr Kantor, Bartosz Łosiak po wygranej dwa zero w pierwszym meczu z Japończykami Gotsu Shiratori w następnym starciu musieli uznać wyższość przeciwnika Niemców Tole Wicklera takim samym rezultatem, a więc zero do dwóch. Przed halowymi i plażowymi siatkarzami kolejne mecze w piątek o siódmej dwadzieścia naszego czasu podopieczni Vitala Heynena zmierzą się z gospodarzami imprezy, czyli Japonią, natomiast na plaży o dziewiątej Kantor Łosiak skrzyżują rękawice z włoską parą Nicolai Lupo, a o czternastej już wspomniani Fijałek Bryl kontra Evandro Bruno. O ile na hali zostanie naszym siatkarzom jeszcze jeden mecz z Kanadą, dokładnie w nocy z trzydziestego pierwszego lipca na pierwszego sierpnia o godzinie drugiej, o tyle plażowicze fazę grupową wówczas zakończą. Oprócz zawodników siatkar-, w siatkarskich zawodach, oczywiście odbywających się w stolicy kraju kwitnącej wiśni, mamy także naszych sędziów. Na plaży zawody sędziuje Agnieszka Myszkowska, na hali zaś mamy Wojciecha Maroszka, który akurat w tym momencie jest sędzią pierwszym spotkania Brazylia-Rosja. Serdeczne pozdrowienia od kanału Siatkówka Warmii i Mazur. Dużo mocnego zdrowia i dobrych decyzji.
Przechodzimy do rubryki, która jest już tradycyjną chyba <laughs> odskocznią od siatkówki, ale skoro się dzieje dużo, to warto o tym wspomnieć. Pozostajemy jednak częściowo przy igrzyskach, gdzie mamy już pierwszy medal. Srebro wywalczyły nasze wioślarki w konkurencji czwórek podwójnych, poprawiając tym samym swój wynik z Rio de Janeiro sprzed pięciu lat. Oto nazwiska, imiona i nazwiska naszych pierwszych tegorocznych medalistek. Są nimi Agnieszka Kobus-Zawojska, Maria Sajdak, Marta Wieliczko i Katarzyna Zillman. Wielkie gratulacje. Prawie tydzień czekaliśmy na takie wieści i niech już ten worek z medalami dla biało-czerwonych w końcu się rozwiąże. Aktualnie w tabeli medalistów prowadzą gospodarze, a więc Japończycy. Przechodzimy do tenisa. Dziś w grze mieszanej zwycięstwo Igi Świątek w parze z Łukaszem Kubotem nad parą z Francji dwa do zera, sześć do trzech i siedem do sześciu w jednej ósmej finału turnieju olimpijskiego na tokijskich kortach. Jutro w ćwierćfinale przeciwnikami Polaków będą Jelena Wiesnina oraz Asłan Karacjew z Rosji. Ten mecz o godzinie czwartej polskiego czasu. Blisko medalu w taekwondo była zawodniczka, którą jest, która jest wychowanką Startu Olsztyn, Aleksandra Kowalczuk. Niestety decydujące starcie z przeciwniczką z Wielkiej Brytanii nie poszło po myśli naszej reprezentantki. Nieciekawa sytuacja jest z Zofią Noceti-Klepacką, która w kolejnych, po kolejnych wczorajszych wyścigach w klasie R S X windsurfingu spadła na dziesiąte miejsce i w tym momencie szanse medalowe zmalały do minimum. Tutaj trzeba dodać, że zawodniczka Legii Warszawa wczoraj pływała na uszkodzonym sprzęcie. To efekt kolizji z inną zawodniczką z Francji podczas jednego z poniedziałkowych wyścigów. Znając, przepraszam, <laughs> znając jednak Zofię Noceti-Klepacką, na pewno będzie walczyć do samego końca. Skoro o Legii Warszawa tutaj wspomniałem, to przejdźmy na chwilę do piłki nożnej. Wczoraj w Tallinie szesnastokrotni mistrzowie Polski po raz drugi pokonali miejscową Florę, tym razem jeden do zera. Bramkę na wagę zwycięstwa strzelił Rafael Lopez, w ten sposób zapewniając sobie awans do trzeciej rundy kwalifikacji do Ligi Mistrzów, a kolejnym rywalem będzie mistrz Chorwacji Dinamo Zagrzeb. Pierwsze spotkanie tych drużyn za tydzień, więc w środę w Zagrzebiu, rewanż we wtorek dziesiątego sierpnia w Warszawie.
W razie jakby w tej konfrontacji legionistom miałoby się nie powieść, to i tak jesienią zagrają w fazie grupowej, tylko że Ligi Konferencji Europy to nowe rozgrywki UEFA. Natomiast o dalszy udział w tych rozgrywkach będą jutro walczyć w meczach rewanżowych trzy pozostałe zespoły z Polski, a więc Raków Częstochowa, Pogoń Szczecin i Śląsk Wrocław. Wracamy do siatkówki związanej z krainą Tysiąca Jezior, a dzieje się tutaj dużo. Na początek może uzupełnienie informacji sprzed tygodnia odnośnie odbywających się do niedzieli, czyli do pierwszego sierpnia w Policach dziewiątych siatkarskich kampów, w których uczestniczy ponad sto pięćdziesiąt dzieci. Oprócz trenerów z Olsztyna, o których w zeszłym tygodniu mówiłem, mamy także zawodniczki z klubów z Warmii i Mazur. I tak z U K S-u czwórka Giżycko w kategorii U czternaście kadra rocznika dwa tysiące osiem mamy Oliwię Jankowską, natomiast pozostałe dziewczęta to rocznik dwa tysiące dziewięć kategoria U trzynaście, również z czwórki Giżycko młodsza siostra Oliwii Patrycja, a także Dominika Pienkos, Petra Burilowa i Julia Kurian z klubu Kurian Wolej Olsztyn. W gronie trenerów, powtórzę jeszcze raz, znajdują się Maciej Dobrowolski i Piotr Stasiewicz. To właśnie od Piotrka mam tą informację. Dzięki śliczne, jeszcze raz trzymam kciuki i do zobaczenia. Dziś w Mysłowicach zakończyły się finały Mistrzostw Polski w siatkówce plażowej kadetek oraz kadetów w ramach Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży. Miejsce dwudzieste piąte dla zawodniczek M K S Krisbus z Ryb Wolej Iława, Nikoli Sobodowskiej i Eweliny Jarnickiej. Trenerem oczywiście Mieczysław Pietroczuk. Los Iławianek podzielili zawodnicy S M S-u Ostróda Jakub Zawadzki, Jakub Sałacki, Wiktor Zawadzki. Natomiast siedemnaste miejsce dla pary I K S Atak Elbląg Michała Rozankowskiego i Kamila Dobosza, trener Dawid Woźny. I tutaj kolejna ciekawostka, że los Elblążan w tym turnieju podzieliła między innymi para Oskar Woźny, czyli prywatnie brat trenera Dawida Woźnego, w parze z Aleksandrem, z Aleksandrem Rybakiem, którzy w tym sezonie plażowym występowali jako zawodnicy M U K S piętnastka Białystok.
Na co dzień są zawodnikami gdańskiego Trefla, a pochodzą odpowiednio z Elbląga i Olsztyna, a więc dodatkowy warmińsko-mazurski akcent. Skoro tutaj już o Treflu wspomniałem, to warto dodać, iż jednym z trenerów w tym klubie jest pochodzący z Olsztynka Paweł Deguć, który w Sulejowie w poprzednim tygodniu podczas finałów Mistrzostw Polski Młodzików ze swoimi podopiecznymi wywalczył brązowy medal. Paweł, jeżeli nas oglądasz, to oczywiście Cię pozdrawiam i przesyłam wielkie gratulacje. Sulejów, skoro już mowa o tej miejscowości, że tak nam się to wszystko ładnie taką klamerką spina, gościł finały Mistrzostw Polski Młodzików. Kilka lat temu o medale rywalizowali juniorzy, a w dniach dziewiątego czternastego sierpnia będzie organizatorem Mistrzostw Świata w siatkówce plażowej osób niesłyszących. Do rywalizacji przystąpią siatkarki i siatkarze oczywiście. I tu kolejne akcenty związane z naszym regionem. Aktualnie o jedno z dwóch wolnych miejsc na tą imprezę toczy się rywalizacja pomiędzy Sebastianem Czaplickim w parze z Mariuszem Koconem, obaj z Olsztyna, z byłego klubu Warmik, a innym olsztynianinem Jakubem Kupczałojciem w parze z Tomaszem Miśkiewiczem z Łodzi. Udział zagwarantowany mają już Jacek Patoła i Grzegorz Łuszczewski. A trenerem kadry narodowej jest pochodzący również z Olsztyna Mateusz Chyl. Do zapowiedzi tych zawodów wrócimy jeszcze bliżej terminu ich rozpoczęcia. O turnieju w Mysłowicach tą najważniejszą wiadomość pozwoliłem sobie zostawić na sam koniec. Otóż zawodniczki U K S-u Absolwent Sport Club Olsztyn Urszula Łunio, Maja Kruczek świeżo upieczonymi mistrzyniami Polski kadetek. Wielkie gratulacje dla naszych złotych medalistek oraz trenera Adama Kuriana. Obie zawodniczki są na co dzień uczennicami Szkoły Mistrzostwa Sportowego Polskiego Związku Piłki Siatkowej w Spale, które od najbliższej soboty w Ostródzie rozpoczną rywalizację w kategorii juniorek. A więc od trzydziestego pierwszego lipca do drugiego sierpnia na plaży nad jeziorem Sajmino w Kajkowie koło Ostródy rozpoczną się finały Mistrzostw Polski w tej najwyższej kategorii wiekowej wśród dziewcząt. Juniorzy w tym samym terminie, o czym już w poprzednim odcinku wspominałem, rywalizować będą we Wrocławiu. W obu turniejach nasze województwo reprezentują po trzy pary. Przeważnie są to zawodniczki i zawodnicy S M S-u Ostróda oraz jedna Przed chwilą wymieniona para z U K S-u Absolwent Sport Club Olsztyn. W największym mieście Dolnego Śląska o medale powalczą Konrad Jaworowski, Szymon Stano, Igor Lewicki, Szymon Zalewski, Michał Wolak, Szymon Piwowarczyk, a więc medaliści Mistrzostw Warmii i Mazur Juniorów. W Ostródzie natomiast wystąpią oprócz pary Łunio Kruczek z trenerem Adamem Kurianem po dwie pary S M S-u Ostróda Aleksandra Chudzik, Melania Marcinowska i Wiktoria Stępień, Urszula Bobel, których jako trenerzy będą prowadzić Michał Michalak i Monika Gromadzka. Z juniorami wybierają się do Dolnego, na Dolny Śląsk Jakub Michalak oraz Grzegorz Białek. W Ostródzie będziemy z naszą kamerką, jeśli starczy czasu, to zobaczymy oczywiście, jak się to wszystko ułoży. Może tym razem uda się porozmawiać z zawodniczkami i trenerami. Zapomniałem wspomnieć o jednej rzeczy i tutaj wracamy do siatkówki halowej od trzynastego lipca, ale to oczywiście <laughs> zapewne już do zainteresowanych klubów pewnie dotarła ta informacja. Ruszyły zgłoszenia do rozgrywek w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim we wszystkich kategoriach wiekowych oraz w trzeciej lidze kobiet oraz mężczyzn. Chodzi o rozgrywki wojewódzkie na Warmii i Mazurach. Termin upływa trzynastego sierpnia. Szczegóły na stronie Warmińsko-Mazurskiego Związku Piłki Siatkowej pod adresem w w w kropka w m z p s kropka org. Zanim zakończymy nasz odcinek dzisiaj, to jeszcze jedno uzupełnienie informacji. Na samym na samym początku mm, wspomniałem gru-, o grupie osób, która oczywiście jest integralną częścią siatkarskich widowisk, ale zawsze stara się, aby nie być pamiętana, zwłaszcza przez przegrane zespoły, choć nie zawsze jest to możliwe. Mowa o sędziach. Przyjmijmy tu kategorię awanse i spadki z naciskiem na awanse. Sukcesy Stowarzyszenia Sędziów Piłki Siatkowej Warmii i Mazur w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a więc po kolei uprawnienia do sędziowania Ligi Siatkówki Kobiet, a więc Tauron Ligi ponownie uzyskał Marcin Walerzak. Dalej rozgrywki Tauron, Tauron pierwszej Ligi oraz pierwszej Ligi Kobiet. Do grona obecnych już na tym szczeblu sędziów z Warmii i Mazur dołączy od nowego sezonu Tomasz Bałabański. Z sędziów z uprawnieniami drugiej ligi klasę związkową uzyskał Adam Jan Awiżeń. Kończąc o sędziach siatkówki halowej, to do grona sędziów szczebla centralnego awansowali, uzyskując pozytywny wynik na kursie, który odbył się w Krakowie, Emilia Sadowska i Mateusz Rutynowski. Natomiast na szczebel centralny w siatkówce plażowej awansowała Iwona Kulińska. Wielkie gratulacje dla Was wszystkich, powodzenia, mądrych, dobrych oraz trafnych decyzji na prowadzonych przez Was zawodach.
W tym odcinku to byłoby wszystko. Zaglądamy jeszcze oczywiście na Facebooka i, i na YouTube, czy przypadkiem nie ma od Państwa jakichś pytań, to ewentualnie spróbujemy na nie odpowiedzieć w jakiś sposób. Czy są pytania od Mariusza, że mam bardzo ładną pogodę. Tak, bardzo ładną. Po zakończeniu idę jeszcze zrobić biegowy trening. <laughs> Także piona też dla Ciebie. Dziękuję za, za interakcję na YouTubie. Cisza, więc ewentualnie w razie pytań będziemy rozmawiać w przyszłym tygodniu. Aha, tutaj jest odcinek piąty, więc tutaj jest, już widzę błąd, więc przekształcę to tylko na odcinek szósty. Więc w tym odcinku to byłoby wszystko. Na następny zapraszam już za tydzień. Nadal zamiast czatu z gośćmi to tylko mój monolog. Czasami bywa tak, że siła wyższa decyduje o wielu rzeczach. Poza tym jest, jest w pełni lato, ludzie porozjeżdżani na wakacjach i nie wszędzie, nie o każdej porze mamy czas, żeby się zgrać, ale miejmy nadzieję, że to się zmieni. Jest już godzina szesnasta piętnaście, także elegancko tutaj w dwadzieścia minut udało mi się wyrobić. Mam nadzieję, że nie zanudzałem. Także do zobaczenia, trzymajcie się i bądźcie zdrowi. Pozdrawiam. Cześć.